Moi drodzy, witamy Was z Olą bardzo serdecznie na lekcji określenie sinusa, kosinusa, tangensa i cotangensa dla kątów 30, 45 i 60 i zajmiemy się takim trójkątem. Przypomnijmy sobie rzeczy z poprzednich zajęć. Te boki to nazywamy w matematyce przyprostokątnymi, a ten bok nazywamy przeciwprostokątną. I teraz tak, z piątego działu pamiętacie, mam nadzieję, jeżeli nie, to sobie przypomnijcie, że jeżeli był kąt prosty 60 stopni, to długość tego boku, jeżeli określimy literką A, to tego boku jest dwa razy dłuższa, a tego jest A pierwiastek z 3. I będziemy próbowali pokazać Wam, jak się liczy wartości trygonometryczne takich kątów. Sinus 60 stopni to był stosunek przyprostokątnej naprzeciw do przeciwprostokątnej, czyli w matematyce jest to A pierwiastek z 3 na 2a. Te wartości możemy z sobą skrócić i zostaje nam pierwiastek z 2 na 2. Ola, pytanie do Ciebie. Sinus 30 stopni, który bok jest naprzeciwko tego kąta?
A.
A, a najdłuższy bok, czyli przeciwprostokątna, to napisz A, kreska ułamkowa 2a.
2A.
A, kreska ułamkowa 2a.
Kreska ułamkowa?
Mhm. Skreśl teraz A z sobą. Skreśl je po prostu, tak? Skreśl i tu dopisz jedynkę u góry. Mhm. Czyli widzimy, że odpowiedzi będziemy mieli jedną drugą. Teraz kosinus. Kosinus w matematyce to przyprostokąta przy kącie do przeciwprostokątnej, czyli u nas będzie to a do 2a, a do 2a. I tak samo możemy podzielić wszystko na a, więc zostanie 1. Ola, kosinus 30 stopni przyprostokąta przy kącie. Który to jest bok? Przyprostokątna przy kącie.
A pierwiastek z 3?
Tak, napisz tutaj a pierwiastka z 3. A, pierwiastek z 3 i kreska ułamkowa 2a. Kreska ułamkowa, tak jak tutaj, o tutaj, w tym miejscu. Kreska ułamkowa, kreska ułamkowa tutaj.
Okej, a takie coś? A podkreślić to.
Tak, 2a. Skreśl ze sobą a i zostanie nam pierwiastek z 3 na 2. Teraz tangens. Tangens w matematyce to był kąt. To była przyprostokątna naprzeciw do przyprostokątnej przy. Czyli mamy a pierwiastek z 3 dzielone przez a. Skracamy a, zostanie nam pierwiastek z 3. Teraz Ola, u Ciebie tangens 30 stopni. Który bok jest naprzeciwko 30 stopni?
A?
A przyprostokątna przy to a pierwiastek z 3, czyli napisz a, kreska ułamkowa, a pierwiastek z 3. Skróć sobie litery A.
Czy zakreślić?
Tak, tutaj trochę dalej. I teraz tutaj jeszcze możemy wykonać operację usunięcia niewymierności. Czyli usuwając niewymierność, pierwiastek 3 razy 3 to jest
3 razy 3 to jest 9.
pierwiastek 9 to jest 3, czyli taki tutaj mamy wynik. Teraz kotangens. Kotangens to było, moi drodzy, przyprostokątna przy kącie do przyprostokątnej naprzeciw kąta. Czyli mamy A i A pierwiastek z 3.
I tak samo trzeba pomnożyć wszystko przez pierwiastek z 3 górę i dół. Zostanie nam pierwiastek z 3 na 3. I Ola, kotangens 30 stopni, która przyprostokątna jest przy 30 stopniach,
No, a pierwiastek z trzech.
pierwiastek z 3 podzielić na a. Czyli piszemy a pierwiastek z 3, bo to jest przyprostokątna naprzeciw.
A pierwiastek
Z 3 przez a. Kreska przez a. Równa się pierwiastek z 3. Moi drodzy, możecie zauważyć pewną własność, że sinus 60 jest taki sam jak cosinus 30 stopni, sinus 30 jest taki sam jak cosinus 60, tangens 60 jest taki sam jak cotangens 30 i tangens 30 jest taki sam jak cotangens 60. Teraz tak, sinus 45 stopni robimy tak samo, czyli patrzymy wspólnie, patrzymy na ten kąt i teraz sinus to jest przyprostokątna naprzeciw do przeciwprostokątnej, czyli A dzielone przez A pierwiastka z 2. A się skróci i zostanie nam pierwiastek z 2. Musimy pomnożyć wszystko przez pierwiastek z 2 i pierwiastek z 2, wtedy mamy pierwiastek z 2 na 2. Ola, cosinus, przyprostokątna przy kącie to jest która przyprostokątna?
A?
A dzielone przez A pierwiastka z 2, czyli zobaczcie, będziemy mieli to samo. Skróci się i wymnażamy górę i dół przez pierwiastek z 2, czyli jest to operacja usunięcia niewymierności. I został nam tangens i kotangens. Tangens przyprostokątna naprzeciw do przyprostokątnej przy, czyli A do A.
A.
Napisz A do A.
A dwa. Czyli takie
A kreska A. Ile to jest A do A, A podzielić na A? To jest po prostu 1.
A podziel.
I teraz kotangens 45, czyli to jest A do A. Napisz A do A.
To też jest jeden?
Tak, A do A też jest 1. Tutaj kreska trochę. Równa się 1. I teraz, moi drodzy, to są wartości kątów 30, 60, 45, które zadanie warto sobie przećwiczyć. Warto ćwiczyć sobie przykłady z zadania 6,29, 6,30, 6,31 i 6,32. Oczywiście jest tutaj bardzo dużo przykładów, ale chcę, żebyście wybrali sobie 3, załóżmy z każdego i spróbowali to robić. To wszystko jest na stronie 142 i 143 w zbiorze zadań. Zapraszam zaraz na kolejną lekcję. Dziękuję za uwagę.